Siemanko, witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj sobie przetestujemy kolejny specyfik. Będzie to mullermilch o smaku dubajskiej czekolady. Tak się prezentuje. Ok. Otwieramy. Otwarłem, pokażcie zapach. Czekoladowy. Czy będzie jakiś chrupiący chrupał albo coś? Nie wiem. Kubek. Taki kubek. Ok, nalejemy. Dobra, wystarczy. I jeszcze raz powoniałem. No. Czekolada, jest lekki aromat pistacji. No dobre, dobre. I te czuć te trzecie, co tam jest w tym. No dobre, polecam. Jak najbardziej polecam.